No siemka, siemka, drogie panienki, witam Was bardzo serdecznie na Waszym lipcowym, kochani, czytaniu. Teraz Wy, mam nadzieję, że będziecie pierwszym znakiem takim przełomowym, który nieco odmieni tutaj charakter, słuchaj, energii, która tutaj w kartach się nam pokazuje, bo poprzednicy Wasi, no przyznam szczerze, mają takie delikatnie karty z przytupem. Słuchajcie, z uwagi na to, że ja rozpoczęłam już dla Was te czytanie, tylko kamera mi się wyłączyła, ale już kartę przesłania dla Was mam wyciągniętą, to tylko ją pokażę. Kochani, karta przesłania dla Was to karta mówiąca, abyście poprosiły w miesiącu lipcu jakąś osobę o wsparcie, o radę, o wskazówkę, o podpowiedź, o to, żeby gdzieś można wygadać się, wyżalić się być może komuś emocjonalnie, kto nas potem wysłucha, doradzi mądrze, poklepie po plecach, wiecie, o co mi chodzi, bądź też poprosić o wsparcie, słuchajcie, przodków, no nie wiem, pomodlić się do nich, tak, poprosić o wsparcie energetyczne, duchowe, jakie by to nie było, ale karta jakby doradza, żeby w pewien sposób pamiętać o tym, że nie jesteście sami i zawsze możecie zgłosić się do kogoś, no właśnie po wsparcia, porady i tego typu historie. Zobaczmy, co na to wszystko, kochani, powie nam Tarot i poproszę o przekaz dla panienki. Na lipiec oczywiście. Poproszę o przekaz na lipiec dla panny. Poproszę o przekaz na miesiąc lipiec dla panny. Ok. Kochani, lecimy i sprawdzamy, co w lipcu u panienki. No, na razie macie dobre karty, słuchajcie, więc może faktycznie będziecie znakiem przełomowym. Lipiec. <clears throat> Okej. Słuchajcie, co tutaj ciekawego się zadziewa? Słuchajcie, tło, tło delikatnie pokazuje mi, że wy możecie czymś, o czymś myśleć, ale albo, no dobra, o czymś myśleć, chcieć, chcieć coś zrobić, ale może faktycznie są panny nie mające na to zbyt dużo siły, zbyt dużo energii. Może to was przerasta, może to was przytłacza, może w pewien sposób gdzieś są panny, które boją się, jak dana sprawa się potoczy. Być może właśnie w tym celu potrzebujecie wsparcia duchowego, wsparcia energetycznego, osoby, która powie wam, kto jak nie wy, tak, kto jak nie ty, panno, dasz sobie radę. Być może, słuchajcie, potrzebujecie zrobić coś wspólnie razem, czyli że, wiecie, no jest jakaś rzecz, która wymaga, znaczy wymaga, nie wymaga, no oczywiście, bo być może wy czujecie, że same nie podołacie temu. No i tutaj właśnie tak jakby chodzi o to, żeby ktoś poboczny z boku zrobił coś z wami.
Bo może Was to, kochani, faktycznie przytłaczać, przygniatać, albo tu chodzi o sprawę zakończenia czegoś. Tym bardziej, że jeszcze karty końcowe w rozkładzie też mi to pokazują, że u co niektórych z Was chodzi tutaj, że ja muszę załatwić trudną sprawę. Być może z człowiekiem, być może, słuchajcie, z urzędami, nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzieś tam coś pozałatwiać. Um, I to jest sprawa, która jest dla mnie ciężka, trudna, z uwagi na to, że ja muszę coś zakończyć. No i tutaj tej, w tej sytuacji na przykład może też tak być, że chcę zakończyć na przykład znajomość, relację, tak? Czy też chcę skończyć, zakończyć na przykład pracę na rzecz przykładowo czegoś zupełnie nowego. No i jest to dla mnie ciężkie, żeby to zrobić, tak? Potrzebuję takiej osoby, która no wesprze mnie nawet duchowo. No i moi drodzy, karty z rozkładu głównego są bardzo dobre, bo pokazują jakiś bardzo fajny nowy początek. Ogromną ciągotę, ogromną pasję do tego. Wy tak jakbyście chciały coś nowego zacząć. Tylko ja nie wiem oczywiście na jakiej płaszczyźnie, czy to chodzi o jakiś nowy pomysł, czy to chodzi o jakiś plan, czy tu chodzi o nową pracę, czy tu chodzi o rozpoczęcie życia od początku, może chcecie jakiegoś nowego związku pełnego pasji, ognia, być może jest tam jakiś, słuchajcie, adorator, tak? Bo tak oczywiście może mieć tutaj miejsce. No i, ale wy tylko bardzo pragniecie, bo karta główna, słuchajcie, pokazuje olbrzymią energię, ogromną, ogromną ochotę, żeby te nowe drzewo zasadzić. Was to ciągnie, wy czujecie, że to jest dobry moment, właściwe, właściwy czas, ale może was to tak troszeczkę, tak jak powiedziałam wcześniej, u co niektórych przytłaczać, przygniatać, czy ja podołam, albo jeszcze inni e, mogą mówić, muszę to wreszcie załatwić, bo jest na to dobry czas i ja muszę to definitywnie zakończyć, żeby móc tutaj iść w całkowicie nowe kierunki. Postanawiacie, kochani, dalej z kimś być może o tym podyskutować, porozmawiać. Karta pokazuje, że jeżeli musicie coś załatwić, to z powodzeniem to zrobicie. Jeżeli musicie o tym zakomunikować komuś, to zakomunikujecie, ten ktoś to zrozumie, nie będzie tam, słuchajcie, no jeżeli byście mieli z kimś skończyć, no to możecie się na przykład obawiać, jak ta rozmowa się potoczy, czy nie będzie znowuż krzyków, hałasów, nie wiadomo czego. Ja tutaj tego nie widzę. Widzę, że wy o tym komunikujecie danej osobie, że sytuacja wygląda tak, tak, siak i owak, że ja chcę coś skończyć albo cokolwiek z tych rzeczy, druga osoba to przyjmuje. I kończycie coś definitywnie. Większość z Was może coś definitywnie, kochani, kończyć, bo pokazuje się karta ja zakańczam to definitywnie, zabieram się za to, bo tego pragnę, tego chcę, muszę to w tym miesiącu zrobić i panna to w tym miesiącu robi.
Samo przez się, kiedy to zrobicie, karty pokazują, że przechodzicie głęboką transformację życiową. Głęboką transformację życiową, tak jakby jakieś zmiany do waszego życia miały, drogie panny, przyjść. Być może na takiej zasadzie, że nie to, że coś musicie kończyć, ale chcecie coś załatwić, coś zrobić, coś popchnąć do przodu, bo chcecie coś zmienić w swoim życiu. I te zmiany tutaj dokonujecie. Tak jak powiedziałam, być może nie robicie tego w pojedynkę, bo gdzieś czujecie, że potrzebujecie wsparcia. Nie wiem czyjego, tak? Czy to będzie, słuchajcie, partner, partnerka, siostra, brat, koleżanka, tam kolega, nie wnikam, ale pokazują się tutaj karty, które właśnie o tym mówią, że um, może będziesz potrzebował czyjejś pomocy, czyjegoś wsparcia w tym wszystkim. W rozpoczęciu tego procederu, w rozpoczęciu czegoś nowego, pójścia z tymi planami do przodu. Nie rób tego sam, upewnij się, czy słusznie robisz, może poradź się, może przedyskutuj ten temat jeszcze z kimś, może po, powiedz komuś, słuchaj, przejdź ze mną przez to wszystko, potrzebuję w tej chwili ciebie. I ta osoba, jeżeli jest jakaś panna, która mówi tak, Magda, wiesz co, chciałam, żeby tam ktoś ze mną to zrobił, to ta osoba zgodzi się na to i ona z wami przez ten, no tutaj, to coś, co tutaj jest pokazane, będzie przechodziła. I tak jak powiedziałam, jedni z was będą coś definitywnie zakańczać, ale także jeżeli będziecie coś zakańczać i musicie to ustalić z kimś, to ta rozmowa przebiegnie ze zrozumieniem, na takiej zasadzie dobrze, okej, chcesz, to tak będzie. Albo ci, co chcą coś zmienić, coś transformować, coś nowego wprowadzać w swoje życie, to również, kochani, pełni pasji, pełni takiej gotowości do tego zrobią to i uda się im tego dokonać. Zrzucicie jednocześnie, co niektórzy z Was, ten problem ze swojej głowy, bo ja tutaj też widzę osobę, która być może od dłuższego czasu chciała się tym zająć, ale tą osobę to przytłaczało, przygniatało. Może nie miała do tego siły, zapału, energii, żeby za to się zabrać. Być może ktoś Wam tej energii doda. Poda pomocną dłoń, pokaże, jak to zrobić. Powie, stara, nie czekaj już w tym zbyt długo, e, ponieważ życie jest krótkie, po cholerę ty chcesz czekać i za czym. E, Tutaj trzeba się za to wziąć i trzeba się za to zabrać. No i moi drodzy, faktycznie wy tutaj wchodzicie w zupełnie inny klimat. Mówię, albo kończymy coś po to, żeby zmienić życie, a jeżeli nawet nie kończycie, to je zmieniacie.
No, słuchajcie, no bardzo piękne karty. Tutaj zresztą idą jeszcze karty potem spodnie monetowe, czyli to może chodzić o pracę, o jakieś wybory, o pieniądze, o jakieś być może inwestycje, może jakieś kwestie rodzinne tutaj wchodzą w grę. Wy dużo o tym myślałyście, analizowaliście przez jakiś pewien czas. I ja mam takie wrażenie, że lipiec to jest ten moment, w którym trzeba za to się, moje drogie panny, po prostu wziąć. I ja za to oczywiście, kochani, trzymam gorąco kciuki. Dajcie znać w komentarzach, jak karty z Wami rezonują. A ja Was, kochani, gorąco ściskam, pozdrawiam, buziaki.